Cześć, tu Mary for You, znaczy nowy kanał, który myślę, że się spodoba. Dzisiaj będzie About Me Tag, znaczy pytania do mnie. Będę czytać pytania z komórki, bo jeszcze nie możecie mi zadawać pytań, bo nikt mnie jeszcze nie ogląda, więc zapraszam na mojego Aska, jeżeli macie jakieś pytania. Dobra, będę tu czytać. Ile masz lat? Mam dwanaście lat, wiem, że to trochę mało na taką zwaną youtuberkę, bo jeszcze nikt mnie nie ogląda, więc chyba nie mogę się nazwać youtuberką. Jak masz na imię? Mam na imię Marysia, no chyba widać z nazwy, bo nie znam innego znaczenia słowa Mary po angielsku. Chyba że w innym języku, ale ja tego nie wiem. Dlaczego akurat Mary for You? Mary for You to była taka historia, że szliśmy z koleżankami do parku i moja koleżanka mi powiedziała, że zakłada właśnie sobie kanał, link w opisie do tego kanału. I powiedziała, że zakłada sobie kanał i mnie to zainteresowało, więc powiedziałam, że dostaną dwa chipsy, jak wymyślą nazwę dla mojego właśnie kanału. No, niestety ta, ta osoba, która dostała te dwa chipsy, wymyśliła coś tam jeszcze, nie pamiętam co, nie chciałam właśnie tego użyć w odcinku, ale dostała cztery chipsy. Pozbawiono mnie czterech chipsów. Masz jakieś zwierzaki? Mam. Y, moja siostra ma dwa króliki, ja mam chomika, moja mama ma psa, a ja miałam jeszcze kota, ale on sobie wychodził tak na dwór i wracał i nie wiem, czy wróci, bo uciekł. Masz rodzeństwo? Tak, mam starszą siostrę. Woje- w jakim województwie mieszkasz? Mieszkam w województwie wielkopolskim. No, to tyle pytań, bo ta właśnie osoba, z której jest z tej strony, jaką wzięłam, to miała tyle pytań. Jeżeli Wam się podobał filmik, możecie dać łapkę w górę i subskrybujcie. Zapraszam na mojego Aska. Teraz y, na koniec każdego odcinka będzie tak zwany outfit, znaczy to, co mam na sobie, y, po powiem z jakiego sklepu to mam. Bluza Cubus, koszula Ortiz, spodnie kwiaty Cubus, a buty C C C.